Zabieram się za odpalenie naszego największego systemu nawadniania. Zasilany jest ze studni głębinowej. Łącznie mamy z 30 zaworów. Najważniejsze są ładnie poetykietowane. Zapraszam Was na spacer, żebyście zobaczyli, jak otwieram wszystkie studzienki i zamykam każdy zawór. Wśród kwiatów to aż się przyjemnie spaceruje. I kolejna skrzynka. Nigdy nie wiesz, gdzie znajdziesz studzienkę. Zakręcam wszystkie krany i punkty poboru wody, żeby nie oberwać wodą przy okazji. Ile my tego zamontowaliśmy tutaj? Wszystko zakręcone, to odpalam zraszacze. Zobaczymy, co działa, co nie działa. O, to działa. Wszystko działa. Zamykamy i można jechać do domu. Trochę tego zamykania tutaj jest. I ostatnie.